Dzień dobry, drodzy widzowie. Dziś z Żakliną pokażemy Wam trzy naprawdę oczywiste ćwiczenia na pośladki, które bardzo łatwo zepsuć i zrobić źle.
A które powinny znaleźć się w planie treningowym każdej kobiety, która chce budować pośladki.
Lub mężczyzny. Pierwsze ćwiczenie, które na pewno każda z Was robi, albo każdy, jest glute bridge, czy ewentualnie jego progresja, czyli hip thrust. My pokażemy glute bridge'a, czyli unoszenie bioder z obciążeniem, leżąc na ziemi. Pokaż, Żaklina, jak to wygląda i zaraz będziemy omawiać detale. Niby proste, prawda? Mamy ciężar, unosimy biodra, natomiast żeby naprawdę zapracować pośladkami, musimy zachować naturalne krzywizny kręgosłupa, dobrze spiąć brzuch i wtedy, kiedy mamy usztywniony nasz core, możemy dopiero przejść do pracy nad dolnymi partiami ciała. I pojawia się jeszcze jeden problem, ponieważ albo przejmą pracę nasze mocniej dwójki, albo pośladki. I tutaj musimy sobie znaleźć takie ustawienie stóp, w którym wyizolujemy pracę pośladka do tego stopnia, że nie będą odczuwalne dwójki. Jest to wykonalne, tylko po prostu czy to będzie dla ciebie tak, tak czy tak,
No ja miałam tak ideolo.
to musicie sobie sprawdzić sami. To akurat musicie wytestować, natomiast to jest stałe dla każdego. Tu musi być usztywniona i zachowana naturalna krzywizna. I to jest najważniejsza rzecz, żeby dobrze pracować pośladkiem. Nic więcej utrudnień żadnych nie ma. Natomiast bardzo często widzę właśnie, że ludzi boli dolny grzbiet właśnie z tego względu, że nie jest zachowana ta część. Jeżeli będziecie czuć mocniej dolny grzbiet, no to nie ma mowy o dobrej pracy pośladka. Tak samo tutaj, kiedy będziecie bardziej czuli dwójki, no to też znaczy, że ta pozycja jest nieoptymalna i trzeba zmodyfikować. Tylko że to nie jest w ogóle niebezpieczne, a to może doprowadzić do urazu w dole naszych pleców. Może nie urazu, ale spięcia, które po prostu będzie niewygodne w życiu codziennym. Drugim ćwiczonkiem, które jest bardzo popularne, jest rumuński martwy ciąg, czy to ze sztangą, czy to z ketlami, czy to z hantlami, czy z jakimkolwiek innym obciążeniem.
Trenerze, kiedy będą jakieś pierwsze efekty?
Nigdy. Charakteryzuje się kilkoma punktami. Przede wszystkim warto byłoby zadbać o stabilne obuwie, czyli nie takie jak ma Żaklina do biegania czy innego skakania, tylko naprawdę twardą podeszwę ewentualnie zrobić na boso. Drugą sprawą jest znowu usztywnienie naszej centralki, czyli zachowanie naturalnych krzywych kręgosłupa, dobre spięcie mięśni dookoła oraz odpowiednie wypełnienie powietrzem, czyli bracing, o którym dawno temu nagrywaliśmy film, możecie je znaleźć na kanale. I następnie przechodzimy do wykonania ćwiczenia. Pracujemy tylko stawem biodrowym w naszym wypadku, delikatnie angażując staw kolanowy do lekkiego zgięcia. Wypychamy biodra, podnosimy. Bardzo prosta sprawa, jeżeli tu jesteśmy usztywnieni, nie ma prawa się to ćwiczenie wykonać źle, czyli nie powinniśmy pracować wtedy dolnym grzbietem, a naprawdę czuć pośladki, czuć dwugłowę i czuć tutaj górny grzbiet, który też pracuje, bo odpowiada za utrzymanie naszego ciężaru, tak?
Mogę tak dodać coś od siebie z kobiecej strony?
Tak.
Ja z doświadczenia wiem, że bardzo często dziewczyny skupiają się na tym, żeby zejść tym ketlem jak najniżej i przez to tak naprawdę mocniej angażują już wtedy odcinek lędźwiowy kręgosłupa, a fajnie jest się skupić, tak już kolokwialnie i prosto mówiąc, na tym, żeby wypchnąć biodro jak najmocniej w ścianę za sobą I w momencie, kiedy czujemy właśnie napięcie pośladku plus w dwugłowym uda, generalnie w tylnej taśmie wykonujemy wyprost biodra. To tak najprościej chyba mówiąc, nie?
I oczywiście tam z czasem wam się może poprawić zakres ruchu i możecie robić to więcej, ale tak jak Żaklina powiedziała, skupcie się na tym, żeby pracowało to, co trzeba, a nie żeby wyglądało to na jak najdłuższy ruch na świecie. Dobra, wszyscy wysłali raporty. A, powiem, że jestem chory i nie mam czasu. Ostatnim ćwiczeniem, które wam dzisiaj pokażemy, jest popularny kickback, czyli odwodzenie nogi do tyłu. Chyba każda robiła to na siłowni, albo przynajmniej widziała. Najważniejsza rzecz w tym wszystkim jest znowu zachowanie naturalnych krzywizn kręgosłupa. Jak wywalicie lordozę, pokaż, umiesz ładnie taką lordozę wywalić?
Umiem.
Jak wywalicie tą lordozę mocniej nawet niż Żaklina, bo ona jednak trochę jest wyćwiczona, więc nie umiesz tak się wygiąć, to wyłączycie z pracy sporą część pośladka. I kiedy macie zachowaną tutaj ładnie krzywiznę, to naprawdę pracujecie. Spójrzcie teraz sami, jak Żaklina fajnie tutaj się napnie teraz, będzie widać wszystko pod ciężarem. Dokładnie tak. Biodra równiutko, żeby nie rotować, kręgosłup neutralny i skupiać się tylko i wyłącznie na odwodzeniu pośladkiem. Nic więcej tam już wtedy nie dochodzi. Naprawdę dobrze wykonane ćwiczenie przyniesie rezultaty. Źle zrobione, ich nie przyniesie, będzie tylko machać, machać tą nogą na siłowni i bez sensu. Także warto sobie na to zwrócić uwagę.
I prawda też jest taka, że nie musimy się kłaść w taki sposób, żeby to ćwiczenie wykonać, co dość często jest zauważalne.
I nie musicie też robić tyle ruchu, nie? No.
Także drogie panie, jeżeli chcecie budować fajne pośladki, to warto jest te ćwiczenie wdrożyć do swojego planu i przede wszystkim robić je w sposób prawidłowy.
Prawidłowo.
Dokładnie tak, ale jesteśmy zgodni, Michał.
Dokładnie.
Niesamowite. Jeszcze ze 2 dni, ze dwa filmy nagramy i będziemy najlepszym duetem na tym kanale.
Także komentujcie, piszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć w takiej właśnie formie trzech prostych sposobów na i będziemy dla was to robić.
Dokładnie tak. I do zobaczenia.
Legitymację już mam, to trzeba założyć fanpage i zaczynać robotę.